No i w piątek spakowałem paczkę dla Łukiego do Metaleo. No ale później ładnie zakleiłem, spakowałem, wypełniłem flamingówkami. A później patrzę na wadze, zostały dwa rowereczki mosiądzu. Cały urobek mosiądzu, ładnych parę złotych. Może tak miało być, wczoraj, wczoraj nie dopakowywałem, dzisiaj środa. Ale mi doszło. Trochę miedzi miksu, mosiądzu, mosiądzu pobiał, aluminium odlew i aluminium plastyka. Czy tam miks. Ale jeszcze sobie obierzemy silniczek, bo wczoraj dostałem, yy, jak to się nazywa, dostałem, dostałem, dostałem farelkę. Wielki silnik był. To są jego uzwojenia stojan. Przetniemy ją. I teraz wydubiemy. No czasem jest tego złomu, tylko no najgorsze jest to, że czasem czasu nie ma. Bo i kablów, kabli się nazbierało, dławików. Dzisiaj trzy dławiki rozebrałem, takie mini. To właśnie leżały na wadze. Ale te, ale właśnie tych dławików to już chyba mam z pięćdziesiąt. Ale to wszystko czas, czas i chęci oczywiście, bo to też jest swoje. No. I teraz położymy na wagę. To jest tych dławików. sto dziesięć gram, liczę trzydzieści dwa złote, bo te bo nie sprawdzałem na Metaleo. Jaka cena dzisiaj? Oj, źle zrobiłem. Jak wpisałem trzydzieści dwa złote, to z dławików trzy pięćdziesiąt dwa, dorzucamy to z silnika cztery dwadzieścia dziewięć, trzydzieści gram. Więc zostaje mi otwarcie paczki i dorzucenie tych mini skarbów. Ja już paczkę spakowałem, teraz deklaruję na Metaleo. Zadeklarowana kwota to jest czterysta siedem złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. Ale no wiem, że aluminium mieszanego powinno być więcej. Miedzi miks powinno być więcej. Mosiądzu i mosiądzu pobielanego powinno być co najmniej pół kilo mniej.
I aluminium puszki zadeklarowałem kilogram, ale ile tam wrzuciłem, to się okaże dopiero jak paczkę odbiorą i przeważą. Więc do Łukiego trafi, nie do Łukiego, tylko na konto na pomoc Łukiemu. Paczuszka za około czterysta złotych. Deklaruję, paczkę przygotuję, postaram się dzisiaj wysłać. Środa, dwunastego kwietnia. Tak, paczka w Metaleo, już zakwalifikowali ją, pieniążki już dostałem, więc wpłata będzie za chwilę, znaczy już była. Tutaj deklarowałem kwotę za czterysta siedem dziewięćdziesiąt dwa grosze, taka jaka pojechała, ale tak, miedzi okazało się, że jest zero przecinek pięć kilograma więcej. Liczyłem się z tym, podorzucałem co chwilę jeszcze przez te kilka dni, jak coś udało się zebrać. Aluminium to też dołożyłem zero przecinek trzy od lewa, gdzieś, bo ja zero przecinek sześć, zero przecinek pięć przeważyłem, ale deklarowałem kilogram, żeby oni nie mieli też problemu z kwalifikacją. Tutaj stal nierdzewna kilogram miałem, to też tam coś dorzuciłem, to wzrosło. Tutaj miedź miks półtora kilograma, ale też myślałem, że coś wzrośnie. A to nie, nie ten, zero przecinek pół kilograma to było aluminium mieszane. Ale to też widzieliście, że dokładałem co chwilę. Milbery drutu osiem kilo mi się udało ode-, obrać. Jestem ostatnio czasem, z czasem nie za pan brat, jak niektórzy. Nie miałem czasu tak naprawdę, kiedy dorobić. Mosiądz żółty. Do... Liczyłem tak właśnie zero przecinek czterdzieści pięć kilograma i tak wyszło i pół kilo Metaleo zakwalifikowało. Tu liczyłem na pół kilo albo zero przecinek sześć. Fajnie, że jest zero przecinek siedem, zawsze tr-, troszkę więcej. I puszki, które wrzuciłem jako wypełniacz zero przecinek sześć kilograma, trzynaście, dwanaście, co daje kwotę dla Łukiego trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych i trzy grosze. Mam wątpliwości, miałem wątpliwości, czy to zero przecinek trzy grosze wejdzie, nie? Tak bym zdefraudował, ale o-, udało się wpłacić, więc cała kwota poszła do Łukiego. Nic nie wpłacałem d-, od siebie w tym razem, no ale niech każdy wpłaca ile może. Jak nie może, to niech nie wpłaca, nie chce, nie wpłaca. Nikogo, nikt nikogo nie zmusza. Oczywiście miałem też wam mniej więcej pokazać, Ile zarobiłem przez dwa lata Metaleo? Zarobiłem, to za dużo powiedziane. Ile przemiał przez moje konto poszło? Pierwsza moja sprzedaż była dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ja tą firmę znalazłem parę lat temu, ale tak sobie myślę. Oni dają pięć złotych za kilogram więcej niż ja tu mam na miejscu. Płacą za kuriera. Na pewno jakiś wałek. Oszukują. A jak się przekonałem ostatnio, to nawet zaginiona paczka doszła, dostałem pieniądze. Pier-, pierwszy złom, jak zobaczyłem na, u Flaminga na kanale, że on wysyła, to mówię, spróbuję. Jest drożej, to spróbuję. A pierwsze co wysłałem, to pieniążki służbowe, nie? To ja, ich by mi, tego złomu by mi nie było szkoda. No i w momencie, kiedy zacząłem sprzedawać, no to już poszło z górki. No tu mamy takie inne, to na przykład kolega, kolega nie chciał zakładać konta, on raz na jakiś czas ma ten złom, to prosił mnie, żeby sprzedać. A te sześć osiemdziesiąt osiem to wpłaciłem, yy, dorzuciłem troszkę własnego złomu i to było podzielone później. Od razu jedną przesyłką. Patrzcie, czasem się ktoś zastanawia, a ja mam tylko trochę, po co to będę wysyłał. Patrzcie, tu są kwoty trzydzieści złotych. Gdzieś tu będzie kwota pięćdziesiąt złotych. siedem osiemdziesiąt jeden to się nie liczy, ale tu mamy czterdzieści złotych i czterdzieści osiem groszy. Metaleo przyjmuje paczki. Oczywiście im większa paczka, to my się lepiej czujemy. Metaleo też więcej metalu dostaje, nie? Przez te... Yy, tu zaczyna, zacząłem nowy rok dwa tysiące dwudziesty dwa. dwa tysiące dwudziesty dwa. Ostrzyj się. I też tu trochę sprzedałem. Później skończyłem na dwa tysiące dwudziesty dwa. sto złotych czterdzieści. A to było. Czemu to jest na czerwono? Może nie byłem pewny, czy coś. Coś chciałem odznaczyć, zapomniałem. Tu jest na końcu trzysta osiem, trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych i trzy grosze. Czyli przez dwa lata, a patrzcie tutaj, pamiętajcie, nie unikajmy podatków, płaćmy podatki. Podatki są dla naszego dobra, wspierają naszą gospodarkę i nas. Pamiętajcie, za każdy jednorazowy tysiąc, ten sprzedaży tysiąc złotych, ponad tysiąc złotych, płacimy dwa, dwa procent podatku. Dlatego patrzcie, piętnastego mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć transakcji. Zrobiłem piętnastego. Dlatego, żeby nie unikać podatków.
A powyżej tysiąca to dwa procent. Przy naszej profesji może dwadzieścia złotych to nie jest dużo, ale przy naszej profesji, jak to trzeba się nacharować, żeby uzbierać te parę złotych, no to to jest bardzo dużo. No i całe podsumowanie. Przez dwa lata sprzedałem złomu na Metaleo za piętnaście tysięcy siedemset pięć złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Z czego już widzimy, że yy, cztery siedemset nie było moje. Oczywiście gdzieś się tam mogłem pomylić, bo nie wszystkich zdjęć pamiętałem, nie wszystko pamiętałem, czy po to Milberry jest podobna bardzo, jak jest obierana. Też kupuję, to nie to, że wszystko zbieram, kupuję, to też nie jest czysty zarobek, tylko przemiał, prawda? Jak ja kupię miedzi za na przykład za pięćset złotych i sprzedam ją za siedemset czy osiemset, to ja mam w zysku tylko trzysta złotych albo aż trzysta, ale w momencie jest yy, to już kwota całkowita w Metaleo. No to załóżmy, że jak coś się pomyliłem, dziesięć tysięcy przez dwa lata zarobiłem. Do tego jeszcze oczywiście duże aluminium, jakieś duże odlewy i duża nierdzewka, jak zlewy na przykład, czy kuchenki, szły tutaj na tutejszy złom, bo już nie chciałem tego ciąć, pakować, więc pozdrawiam Was, kto może, wpłaćcie do Łukiego. Ja kończę już ten filmik. A, jeszcze tak słyszałem, że zaraz przemiału będę miał ponad pięć tysięcy znów na Metaleo. Wszystko do ogarnięcia. Nara pa. I wpłacajcie dla Łukiego, jak możecie i chcecie.